Witam Was w kolejnym odcinku Przygód Latającego Czarodzieja. Jednym z ostatnich odcinków serii Łódź z drona F P V, także to już niewiele czasu zostało, żeby zgłosić swoją propozycję miejsca, które koniecznie powinno się znaleźć w tym finalnym klipie o roboczym tytule Łódź z drona F P V, którego bohaterem będzie właśnie Łódź. Także teraz jest najlepszy moment, piszcie w komentarzu, jeżeli taki pomysł macie, każdy na pewno rozważy. Dzisiaj jesteśmy w miejscu szczególnym i bardzo charakterystycznym dla naszego miasta, dla Łodzi. Wystarczy zerknąć na same pofabryczne zabudowania, bo jesteśmy Księży Młyn. Miejsce mocno związane z Łodzią, charakterystyczne dla Łodzi, a przede wszystkim związane z jej historią, z czasami świetności Łodzi włókienniczej, bo to zabudowania e, takie dodatkowe wokół fabryki Karola Scheiblera, może nie wokół, ale jakby właśnie on je wybudował dla swoich pracowników chociażby, tutaj oni mieszkali. Dzisiaj jest to wszystko pięknie zrewitalizowane, dostało nowe życie, czasami nową funkcję. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Zresztą sami zaraz zobaczycie i to z bardzo oryginalnej, podniebnej perspektywy drona F P V. Jeśli chodzi o tą tablicę, to związana jest z tym, że jest tu bocznica kolejowa. Także jeździł tu kiedyś pociąg specjalnie doprowadzony właśnie do tego osiedla. I tu był przystanek po prostu. Także jest tu bardzo fajnych kilka miejsc, które wypadałoby uwiecznić, co za chwilę zrobię. Najpierw, tak jak powiedziałem, jestem w tej części, części mieszkalnej, w której normalnie żyją, funkcjonują, mieszkają po prostu ludzie, więc będę się streszczał, bo już jest coraz później. Oczywiście przyjechałem tutaj wcześniej e, raniutko, a potem jeszcze dogramy coś dalej. Tam dalej są jeszcze bardzo fajne zabudowania, zrewitalizowane również lofty, takie fajne jeziorko, piękna e, zielona okolica, bo w Łodzi jest zielone, jak już wam wspominałem wcześniej, nawet chyba w pierwszym odcinku już. I jeszcze jedno, ktoś w ostatnim odcinku tym z plecakami zapytał, który plecak bym wybrał, bym miał wybrać jeden, czy, czy bym mógł jakiś polecić niedrogi plecak taki uniwersalny do latania F P V. No to jeżeli miałbym wybrać z tych dwóch swoich, to wybrałbym na pewno ten. Wybrałbym ten, ponieważ jest najbardziej uniwersalny. Jak widzicie, do tego troczka, który normalnie służy do przypinania, do przypinania statywu tutaj z boku, można spokojnie przypiąć drona F P V, gogle, aparatura zmieściła się w tej górnej, takiej ogólnej części, a na dole jest miejsce dla, dla tego aparatu. <laughs> Jest tam jeszcze schowany Mini trzy Pro i baterię na przykład. Mikrofon chyba jeszcze, no parę, parę szpargałów się tam zmieściło, także naprawdę bardzo praktyczny plecak. Może służyć również na co dzień. I to nie była żadna absolutnie reklama, nic od firmy Lowepro nie mam, po prostu jest sprawdzona przeze mnie, dlatego mogę Wam polecić. Na pytanie, czy mogę polecić jakiś inny produkt, którego nawet nie dotykałem, no tego nie zrobię, po prostu, bo chcę być z Wami uczciwy. Ale wracając do Łódź z drona F P V, do projektu Łódź z drona F P V, e, tutaj dzisiaj będziemy latać, tak jak już zauważyliście, Protekiem, no bo tutaj jest, o, tutaj <laughs> Protekiem, bo jest tutaj dużo zabudowań, już przemieszczają się ludzie, chodzą z pieskami, więc nie będę tutaj między nimi Romą latał, ale Romę mam jeszcze w samochodzie. E, tak jak mówiłem, tam chcę zaliczyć jeszcze, może się uda taki teren zielony, jest takie jeziorko fajne i też jakieś ujęcia porobić, a co z tego wyjdzie, no to zaraz zobaczycie. Rozkładam się i lecimy.
Powiem Wam, że rzeźko. <laughs> Niestety już się robi chłodniej, bo właściwie już jest jesień, dlatego pędziłem tutaj na Księży Młyn jak najszybciej, żeby trochę jeszcze zieleni złapać i myślę, że mi się to udało. E, no, żeby pasowało do całego klipu. Jeszcze w planie mam dwa miejsca, no na pewno minimum dwa miejsca, e, także myślę, że zamkniemy się w piętnastu odcinkach, no chyba że zgłosicie jakieś swoje propozycje. E, Napiszcie je w komentarzu, jeżeli macie jakieś miejsce, typowo łódzkie miejsce, które uważacie, że koniecznie musi się znaleźć w tym finalnym klipie, którego bohaterem będzie Łódź. Jeśli jeszcze ktoś nie zasubskrybował tego kanału, to teraz jest idealny moment do tego. Tutaj w lewym rogu macie taki przycisk. Jak go klikniecie, no to później już pójdzie łatwo. Potem jeszcze dzwoneczek, żeby YouTube wam przypomniał o kolejnym odcinku, żebyście go nie przegapili. Zostawcie też oczywiście kciuki w górę i komentarze. Jak najwięcej zostawcie po sobie tam ślad pod filmem, bo to pomaga mi rozwijać ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!